Zastanawiam się, czy ostatnie decyzje były słuszne. Zobaczmy, jak sobie poradzisz.
Nie, to się tam ciągle cepia z tych moich decyzji. Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z Detroit Become Human i tym razem będziemy grać Connorem.
Coś jest nie tak z moim oprogramowaniem. Powinna.
To się zresetuj, a ja sobie będę Connorem grać i będę teraz przezywać jego rozdział. No i co? Znowu czeka nas spotkanie z Amandą. Swoją drogą ja ten odcinek nagrywam w sobotę, a wy ten odcinek prawdopodobnie dopiero w niedzielę dostaniecie, bo dzisiaj sporo ponagrywam i nie ma szans, żebym wszystko była w stanie wrzucić, więc ten odcinek, który ja obecnie nagrywam, wy dostaniecie dopiero w niedzielę. Od razu mówię. Jestem ciekawy, ile dam radę nagrać. To jest już w sumie chyba piąty odcinek, który ja nagrywam. Znowu ten błąd chmury. Dobra, między z tym. Gruzy, by mi się tylko save nie psuły. Bądź co bądź, to jest chyba piąty odcinek, który ja nagrywam na dzisiaj. Po tym odcinku bym jeszcze nagrał wreszcie World Racing 2. Forda. Bym nagrał już tam by do końca Forda. I potem jeszcze My Little Pony nagram, tak? Wreszcie wrócę do My Little Pony, dawno nie było. Myślę, że jeszcze dzisiaj dam radę się z tym wyrobić. Ale dobra, jedziemy na razie do Amandy. Choć co prawda ja nie wspanam za Amandą, no ale...
Witaj, Connor. Uznałam, że miło będzie popływać.
Jak mus to mus. Amanda nam nie ufa, no i bardzo dobrze, ja jej nie lubię.
Lubię to miejsce. Panuje tu taka cisza i spokój. Można odpocząć od zgiełku. Powiedz, czego się dowiedziałeś?
Odnalazłem dwa defekty w klubie Eden. Chciałem się czegoś dowiedzieć, ale udało im się uciec.
Wielka szkoda. Prawie udało ci się je dopaść.
Ojej. Cieszę się, że ich nie dopadłam. One chciały tylko być razem, szczęśliwe.
Jesteś smutny, Connor. Smutny i jakiś spięty.
Szczerość.
Myślałem, że wiem, co mam zrobić. Ale teraz wiem, że to nie takie proste.
O, jej się to nie podoba.
Miałeś tamte defekty z klubu Eden na celowniku.
Czemu nie strzeliłeś?
Bo chciały być razem i chciały być szczęśliwe.
Nie wiem. Nie wiem.
Jeśli w najbliższym czasie nie zrobisz postępów w śledztwie, będę musiała cię zastąpić.
Rozdarcie, obojętność. Obojętność, chyba obojętność będzie dobrą opcją.
Ja jestem nieistotny.
Nie!
Liczy się wyłącznie
Zła opcja, zła opcja! Myślałem, że jak wybiorę obojętność, to Connor do tego podejdzie w ten sposób, że no mu nie zależy aż tak już na tej misji. On kurde podszedł do tego w ten sposób. A, zła opcja, bardzo zła opcja. Dobra. Jeszcze będę mogła to naprawić.
Coś się dzieje. Coś poważnego. Pośpiesz się. Kończy nam się czas.
Kurde, mogła chyba wybrać rozdarcie. To byłaby chyba lepsza opcja. Dobra, ale Amanda nam chyba ciągle nie ufa. To dobrze. Connor się monetą bawi.
Zaczynasz mnie wkurwiać tą monetą, Connor.
Przepraszam.
Ale dobrze, mamy przyjaźń z Hankiem i o to chodzi.
Cześć, Hank.
No cześć.
Kurwa, co tu się dzieje? Jest impreza i nikt mnie nie zaprosił?
Ta, media aż huczą, więc wszyscy wciskają swoje nohale. Nawet ci z FBI się zainteresowali.
O nie, jeszcze federalnych mi tu brakuje. Czuję, że to będzie chujowy dzień.
Moja reakcja dosłownie.
To co mamy?
Grupa czterech androidów. Znali budynek i byli całkiem nieźle zorganizowani. Nadal nie mogę zrozumieć, jakim cudem zaszli tak daleko.
Są inteligentni.
A tak już sprawdziłeś?
Jeszcze nie. Byłem zajęty.
Musimy się tam rozejrzeć.
Dorwali dwóch strażników w korytarzu. Pewnie myśleli, że androidy przyszły do pracy. Załatwili ich, zanim się połapali. Pracownik stacji. Strzelili mu w plecy, jak próbował uciekać. Jeden pocisk prosto w serce z 15 metrów. Z taką celnością mógł strzelić jedynie android.
Trzeba było nie usiłować wszczynać alarmu.
Ile osób tu pracowało?
Tylko dwóch ludzi i trzy androidy. Defekty wzięły ludzi na zakładników i nadały wiadomości na żywo. A później uciekły przez dach.
Przez dach?
Tak, miały spadochrony. Próbujemy ustalić, gdzie spadły, ale pogoda nam nie pomaga. Jeśli chce pan rzucić okiem na to nagranie defektów, jest na tamtym ekranie.
Historia Connora oraz Markusa zaczyna się już powoli łączyć. W tym momencie dosłownie badamy sprawę Markusa. Jako Connor.
Poruczniku, to jest agent specjalny Perkins z FBI.
Nazwisko jak do niego pasuje.
Porucznik Anderson prowadzi śledztwo dla policji Detroit.
A to co?
Nazywam się Connor. Android przysłany przez CyberLife.
Androidy będą łapać androidy? Hmm? Czy naprawdę powinien się tu kręcić? Po wszystkim, co się stało.
Oczywiście ma z tym problem.
Już niedługo FBI i tak przejmie to śledztwo.
No, miło było poznać. Życzę dobrego dnia.
Do roboty, koledzy. Nie zjebcie mi tego.
Kurwa, co za pajac.
Sama bym tego lepiej nie ujęła.
Będę w pobliżu. W razie czego proszę pytać.
Już tego Perkinsa nie lubię. Widać, że jest dupkiem, gnojem, za androidów nienawidzi. Gardzę takim jak on.
Daj znać, jak coś znajdziesz.
Ja bym ciebie zabiła najchętniej.
Oczywiście.
Nienawidzę takich typów. Pokażę wam pewną ciekawostkę.
Kon? Pamiętasz mnie? Byłem na tarasie. Jak ten android porwał dziewczynkę. Oberwałem. Ocaliłeś mnie.
Pamiętam cię.
Mogłem zginąć na tym tarasie. Ocaliłeś mnie. Nie myślałem, że powiem to androidowi. Ale dziękuję.
No. Wstyd ci teraz, że miałeś złe nastawienie do androidów? Lepiej miej do nich lepsze nastawienie. Na przyszłość. To był ten koleś na początku gry, którego mogliśmy uratować. Gdy tam byliśmy na dachu z Danielem. Ja go uratowałem ostatecznie. Przemowa była nadawana stąd. No my to oczywiście wszystko wiemy, no bo dosłownie to przechodziliśmy. Teraz po prostu Connor się dowiaduje tych informacji na własną rękę. Napastnicy byli przebrani. Mamy Markusa.
O, chwila. Defekty się nie włamały.
Nie włamali się?
Nie, nie ma śladów włamania.
W korytarzu są kamery. Zespół widział, co się święci. Czemu ich wpuścili?
Może nie sprawdzili kamer.
Może ktoś im pomagał. W sumie to dobrze. Ja się trochę teraz źle czuję z tym, że muszę im przeszkadzać, bo ja jestem po stronie tych androidów, no ale... No śledztwo Connora też musi jakoś zostać popchnięte do przodu. Dla też jego dobra w sumie.
Androidy pracujące w stacji są w kuchni. Nic nie wskazuje na ich udział w sprawie, ale woleliśmy je zatrzymać.
Okej. Sprawdźmy teraz to nagranie Markusa.
Ta wiadomość jest naszą nadzieją, lecz również ostrzeżeniem. Będziemy walczyć o nasze prawa, bo wierzymy w sprawiedliwość. Póki nie zwrócicie nam wolności, pokoju nie będzie. Wiecie, kim jesteśmy i czego chcemy. Jesteśmy żywi i domagamy się wolności.
Myślisz, że to RA9?
Defekty mówią, że RA9 ich wyzwoli. Ten android chyba do tego dąży.
Ano. Co zby to Markus tak naprawdę był Era 9. Podzespół optyczny. Tak trochę dziwnie skanować teraz dosłownie samego siebie.
Zobaczyłeś coś?
Ustaliłem jego model i numer seryjny.
Masz dla mnie coś jeszcze?
Nie. Nic.
A no właśnie, ej, Connor nie był teraz szczery z Hankiem. On mu nie powiedział wszystkiego. Sam podjął taką decyzję, że nie powie wszystkiego Hankowi. No, Connor, coś byś tutaj zaczynał podejmować swoje własne decyzje, najwyraźniej. Emocje się w tobie budzą. Idziemy na dach. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Ja zamierzam oczywiście wszystko dokładnie sprawdzić.
Dostali się na sam szczyt budynku, ominęli strażników i zeskoczyli na spadochronach z dachu. Całkiem kurwa imponujące.
No właśnie. Naprawdę sobie to bardzo dobrze zaplanowali. Trzeba im to oddać. Wiedzieli, co robią.
Jakim cudem przemycili do środka coś tak wielkiego?
To nie oni. Ktoś to wniósł za nich.
No właśnie. Pistolety. Okej, jeszcze tam chyba drzwi można sprawdzić. Tutaj ci koledzy z FBI. Dupki jedne. No oczywiście zrobił to, żeby dać więcej czasu sobie i reszcie na ucieczkę. Dobra, jeszcze tutaj coś mamy. Odcisk buta. No co, no my oczywiście już o tym wszystkim wiemy, bo dosłownie to przechodziliśmy. Teraz Connor się po prostu dowiaduje o tym, co tutaj zasło. Że między innymi tędy uciekli Markus i reszta. No i w ten sposób Markus, North, Simon i Zod wyskoczyli na spadochronie. Znamy już oczywiście te wydarzenia, bo je dosłownie to zywaliśmy. No i dobra, dach zbadany, więc możemy wracać na dół. Wszystko już tutaj sprawdziłam. Wracamy więc na dół. Dobra, czy jest tutaj coś jeszcze? Nie chcę oczywiście niczego ominąć.
Okej, tam jest gazetka. Ją sprawdzimy. Co tym razem? Błękitna krew. CyberLife dokonało technologicznej rewolucji. Kosmiczna turystyka, co następne wakacje spędzić na Marsie. Po dziesięcioleciach prymitywnych i drogich modeli androidów, które przypominały roboty, CyberLife zrewolucjonizowało przemysł dzięki innowacyjnym pomysłom wizjonera prezesa Elzajacha chyba, tak się czyta, Kamskiego. Tyrium 310, bo taką nazwę nosi niebieska krew, to związek, bez którego androidy CyberLife nie mogą funkcjonować. Rozprowadza on po organizmie maszyny energię i informacje. Płyn napędza biokomponenty, syntetyczne organy, które odpowiadają mniej więcej organom ludzkim. Niektóre z nich pełnią ważne funkcje, utrzymują temperaturę, odpowiadają za obieg niebieskiej krwi itp., a inne mają jedynie sprawić, by androidy były bardziej ludzkie, na przykład płuca symulujące oddychanie, tak jak u ludzi utrata krwi obniża sprawność androida, w końcu prowadząc do jego wyłączenia. To niebieskiej krwi CyberLife zawdzięcza sukces swoich androidów, bowiem to właśnie za jej sprawą maszyny tak bardzo przypominają ludzi. Fakt, że ten cudowny związek chemiczny służący zarówno do zasilania, jak i do regulacji systemów androidów stworzył jeden człowiek, do tego nie będący z wykształcenia chemikiem, sprzyja podtrzymaniu mitu Elzajacha Kamskiego. Obsesja na punkcie zdrowej żywności. Miejskie farmy Detroit zmieniają nasz sposób żywienia. Miami podwyższa zapory przeciwpowodziowe o dodatkowe 10 metrów. Obsesja na punkcie zdrowej żywności. Amerykańskie miasta stoją przed dwoma wyzwaniami, a są to bezrobocie oraz brak dostępu do zdrowej, niskokalorycznej żywności. Miejskie farmy Detroit, pilotowa inicjatywa stolicy Michigan, mogą jednak stanowić rozwiązanie obu tych problemów. MFD mają za zadanie wykorzystać martwą przestrzeń w mieście, np. wysoko położone dachy i porzucone podwórka, by przekształcić ją w tereny uprawne pod rośliny niemodyfikowane genetycznie. Na farmach mają znaleźć zatrudnienie okoliczni bezrobotni, będą one oferować przyzwoite pensje i odpowiedzialne stanowiska tym, którzy byliby skazani na zasiłki lub ciągłe konflikty z prawem.
Kiedy przed 5 laty bracia Daniel i Parker Trentowie powoływali tą inicjatywę do życia, nie mogli zdobyć funduszy, chodziliśmy od banku do banku, ale nie chcieli nam dać pieniędzy nawet na jedną łopatę. Obecnie MFD zatrudniają ponad 50 pracowników nadzorujących setki androidów. Każdego dnia otrzymujemy zgłoszenia od firm inwestycyjnych proponujących pieniądze, ale chcemy pozostać niezależni. Etyczny aspekt tej pracy jest dla nas bardzo ważny, jeśli projekt ten zapewnia pracę bezrobotnym, a nam zdrową żywność, to kto mógłby mieć coś przeciwko? No dobra, więc tak to wygląda ogólnie. No to co nam? Zostało nam już tylko ta androidy do przeszukania. No to zrobimy to teraz. Musimy znaleźć tego androida, który jest defektem.
Podaj swój model.
Model JB300. Numer seryjny 336 445 581.
Każdy z nich jest taki sam.
Jaką masz funkcję?
Jestem operatorem kanału.
Czy ktoś ci ostatnio wchodził do pamięci?
Nic o tym nie wiem.
Czy byłeś tu w trakcie włamania defektów?
Nie pamiętam tego.
Teraz pytanie. Czy nie pamięta tego, bo ma wyczyszczoną pamięć, czy coś ukrywa?
Kontaktowałeś się ostatnio z innymi androidami?
Tylko z tymi ze stacji w ramach wypełniania funkcji.
Włącz diagnostykę.
Wszystkie systemy są sprawne.
Któryś z was zobaczył atak na obrazie z kamer i nic nie powiedział. A to znaczy, że mamy tutaj defekta. A ja dowiem się, który z was nim jest.
Groźba.
Zostaniesz wyłączony. Przeszukamy twoją pamięć, rozmontujemy cię na części, a potem oddamy do analizy. Zostaniesz zniszczony. Słyszysz mnie? Zniszczony!
No, Connor zaczyna pokazywać pazury.
Po co niszczyć was wszystkich, skoro tylko jeden jest defektem? Ujawnij się, albo będziesz odpowiedzialny za śmierć dwóch niewinnych androidów.
Ale to jest chore, że tamte dwa androidy, które nie są winne, też mają umrzeć.
Jeżeli się przyznasz, może uda mi się przekonać ludzi, żeby cię nie niszczyli.
Przemoc. Wysąduj pamięć. Tortury.
Bydlaku! Wiem, że to ty! Jesteś jebanym defektem! No już! Przyznaj się!
A proszę, mamy go! Ujawnił się! Kurde. Ale nas urządził. Dobra, Connor, nie jest z tobą dobrze. Musimy się szybko pozbierać. Ku. No, Connor nie może umrzeć. Jeśli w porę tam nie dotrzemy, to <laughs> Connor zginie. Dobra, biegniemy za tym defektem szybko.
To defekt! Zatrzymać go!
Dobra, weź broń. To była najlepsza opcja.
Niezły strzał, Connor.
Chciałem go żywego.
Uratowałeś ludziom życie. I uratowałeś mnie.
U Hanka jeszcze bardziej wskoczyła sympatia. No, Android was uratował w tym momencie. No, tutaj było naprawdę sporo opcji. Ale tak naprawdę sporo opcji było w tym rozdziale. Było tutaj parę zakończeń. Mi się udało doprowadzić do tego zakończenia. I to zakończenie ma tylko 20 coś procent, więc naprawdę mało procent graczy miało to zakończenie. Ocal glinę 4%. Strzel do defekta. Wyciągnij broń. Usuń nóż. Defekt atakuje. Znajdź defekta 81%. Tutaj przeczytaliśmy to. Wejdź do kuchni. Sprawdź kamerę. No, sporo osób to zrobiło. Spotkaj policjanta, który przeżył. Tutaj też było parę opcji. Idź na dach, 32%. Przeanalizuj drzwi.
No tutaj zbyt wiele gra z tego ostatecznie no nie zrobiło. Hank konfiskuje monetę. 89%. Okej? Kiedy to było? 99%. Dobra. Opinia publiczna. No nienawidzą nas, niestety. Bo są durniami. Hank przyjaźń, Amanda nieufność. No okej, no myślę, że w miarę dobrze ten rozdział przeprowadziłam. Co prawda znowu jest tam, u Amandy nie wybrałem lepszej opcji na koniec. No ale dobra, mówicie trudno. Na szczęście Hank ma dalej dobrą relację z Connorem i tak samo Connor z Hankiem. Dobra, kolejny rozdział to będzie Markus. Będziemy Markusem grać w kolejnym odcinku, no ale to jest w kolejnym odcinku, bo w tym momencie ja kończę. Kolejny rozdział będzie długi, więc zostawię sobie ten rozdział na kolejny odcinek.
Jedna z twoich postaci już zginęła. Musisz bardziej uważać.
No tak, tylko ja się chciałem jej pozbyć, wiesz? Ja chciałem ją zabić. Dobra, ja w tym momencie kończę, to będzie na tyle. Bywajcie.